O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 21, chyba 21 sierpnia. Jak to mówią, nie idź w stronę słońca, akurat kamera nagrywa pod słońce. Taki szybki vlog na szybko wprawdzie, bo od rana zapierdziel. Zbieraliśmy cebulę. Cebula z dymki praktycznie już pozbierana, zostało no chyba 10 rządków, także już z górki na 2-3 godziny roboty. No i na dzisiaj taka akcja częściowo pod rzepak, częściowo pod prawdopodobnie buraki albo kukurydzy, coś co zostanie na wiosnę. Dzisiaj akcja pomiot kurzy. Kupiłem kilka aut pomiotu, jeszcze dodatkowo jakby stawiamy na organikę. Wiadomo, że tutaj w dużej mierze to jest azot, no ale innych składników też jest sporo. Jest to pomiot kupiony z chowu klatkowego, bezściołowego. No i przyjechał dzisiaj na usługę Krystian swoim zestawem. Unia Tytan, 20 metrów sześciennych, chyba 16 ton ładowności na adapterze poziomym i na wyrzucie przez talerze, także pięknie tutaj drobi nam ten towar. Ładnie rozrzucone, no wiadomo, że za ciągnikiem jest tam delikatnie, troszkę więcej, wiadomo, że to jest taka zupa, to powiedzmy wypływasz, to pływa. No ale staramy się wysiać, gdzieś tam wysiać, rozwieść około 7 ton na hektar. To już będzie taka bomba składnikowa. Na bieżąco tata miesza talerzówką, żeby no, uniknąć powiedzmy strat. Z wilgocią jest fajnie. Częściowo mówię, to będzie już zostawione pod wiosenne zasiewy. Zobaczymy, co tutaj jeszcze wyjdzie. Jakiś poplon chcemy tutaj dosiać do tego. Zobaczymy, może przed deszczem coś tam się urodzi, coś tam się wymyśli. No, w chwili obecnej, mówię, robota ubywa. Właściwie tira to na dwa takie rozrzutniki załaduje. Szerokość rozrzutu gdzieś około 18 metrów powiedzmy. Szeroko rzuca, ładnie jeździ pomiędzy ścieżkami raz na raz pomiędzy ścieżką. No i właśnie, gdyby ktoś chciał, to Krystian może pojechać na usługę. Jeśli ktoś jest tutaj z mojego rejonu, gdzieś tam z niedalekiej okolicy, to myślę, że chętnie na taką usługę może pojechać. Także jakby ktoś był zainteresowany usługą rozrzucania obornika, pomiotu czy też wapna, to dajcie znać. No zresztą namiary wrzucę. No i jadą dwa zestawy. Muszę się odsunąć, no bo dostanę, będę dzisiaj ognojony. Fajny zestaw, Johnek 7530, pięknie mruczy. No i Tytan 20 na talerzu, a z tyłu tata pomyka Valtrą. O, jeszcze dalej. Tata pomyka Valtrą. No i miesza ten towar, żeby uniknąć strat głównie azotu.
Tak to wygląda. Pięknie idzie. Taki rozrzutnik, kurczę. Muszę sobie kiedyś sprawić, kiedyś się doczekam swojego. Tylna oś w rozrzutniku widzę skrętna. No i taki obornik, taki pomiot, to jest bomba nawozowa. Także tutaj dawka 7 ton to już jest, no powiedzmy w jednej tonie może być ile? O, zakrzania. O, chłopaki jeżdżą jak szaleni. I teraz mi wyleciał mi dokładny skład tego pomiotu, ale no bardzo dużo na pewno azotu. Także mówię, z dawką nie ma co przesadzać. Jakby tam ktoś chciał na dobrej ziemi 10 ton, to już takie maksimum, to już tam będzie ponad 200 azotu na pewno. Przy 10 tonach to i nawet nie wiem, czy nie będzie blisko 400, bo chyba tam jest w 10 tonach podany współczynnik od 200 do 400 czystego azotu. Wiadomo, że tutaj straty, przyswajalność jakby w roku uprawy. Tutaj taka ziemia, mozaika, to pole, na którym podsumowanie nagrywałem. Słabsza ziemia, piaseczek, ale rżysko stało, słomy coś tam było, no i wilgoci też coś tam jest. No ogólnie jest to niewskazane. No, przeładowała mi się karta pamięci, nie wiem, na czym skończyłem. Aha, i na jednym polu też będziemy dawali taki temat pod rzepak. No wprawdzie trochę idea striptilla się tutaj będzie psuła, stracimy trochę wody, bo no będzie potalerzowane tak jak tutaj. Wprawdzie tutaj jest talerzowane na głęboko, gdzieś na 10 cm, żeby jak najwięcej tego obornika przykryć, a pod rzepak jutro będzie siany prawdopodobnie rzepak. Jest plan, żeby jak najpłycej, 4-5 cm, żeby tylko przykryć poprzeczniaki, no poprzeczniaki, żeby tylko przykryć troszkę ten towar. Mówię, no strata za to, żeby tak ograniczyć. No ale o, do ładowarki mi wrzuci. Może i tak, a, nie wiadomo. Ogólnie, co chciałem mówić? A, no to jest też tutaj duża zawartość wapnia, fosforu, potasu. No jako taki dodatek, wiadomo, wszystkie mikroskładniki jako taki dodatek do nawożenia, powiedzmy mineralnego, do normalnych nawozów. To zawsze, że to jest, że tak powiem, na plus. No i gdzieś tam 1400-1450 zł u mnie za auto. Na 5 hektarów auto, powiedzmy po 5 ton jakby dał, no to nie są jakieś tam wygórowane koszta. A zawsze wtedy już mamy taką wisienkę nad i. No w pomiocie jest wszystko właściwie mikro, makro, wszystko tak jak trzeba.
No i co? Wieczór się zbliża. Mamy jeszcze na dzisiaj dwa auta do załadowania, rozrzucenia. No i będziemy się zbierać na inne pole, tak? Już tutaj kończę poprzeczniak i zaraz robimy wyjazd ładowareczką na drugie pole. Trochę smrodu na okolice, niestety, no co zrobić, o, widzicie? Wrzucił mi, jechał tam, tutaj dorzuciło. Ładowarka i tak do mycia po wożeniu cebuli. W środku, zobaczcie, kurzawa, wszystko tutaj, że tak powiem, na konkretnie. Mówię, taki szybki vlog z doskoku, już nawet do środka nie wsiadam, bo też jestem cały brudny, zakurzony. W środku oczywiście porządeczek. Dobra, odjeżdżam ładowarką. No troszkę tutaj czasu leżało to na pryzmie, jakieś 2 tygodnie. No to na okolicy było czuć zapaszki, było czuć zapaszki. No niestety, no, kto mieszka na wsi, ten musi się do takich, że tak powiem, widoków dostosować, przyzwyczaić. O, tata też na szybkości miesza to. Mówię, i tak na głęboko jest mieszane to wszystko. Ogólnie mam plan taki, czy to będzie kukurydza, czy buraki, tego nie wiem, żeby rozsiać za jakiś czas, jak powschodzą samosiewy, rozsiać tutaj poplon i pojechać głęboszem. No i głębosz powinien, powiedzmy, sprawić to, że będą tutaj no dobre wschody, tak, tego poplonu. I coś z tego będzie. Wiadomo, że to muszą być rośliny, które można posiać trochę głębiej, na przykład groch czy łubin. Wiadomo, że facelię jak wrzucimy na 7 cm czy 8, jak trafi pod wał, wał ją powiedzmy przykryje tak mocno, to może to nie powschodzić albo powschodzi w małym stopniu. Dobra, może jeszcze coś na drugim polu, pokażę wam, jak wygląda pryzma tego pomiotu. I w tym momencie jadę już tam na pole, bo ładowarka trochę wolniejsza od zestawu, który rozrzuca. Tak to wygląda z bliska. Jakby ktoś nie wiedział, nie widział, ogólnie no teraz jest wysypane, ale tamto co leżało 2 tygodnie, to się jeszcze rozjechało powierzchnią, no po prostu rozpłynęło się jeszcze bardziej jak lawa gorąca. Dobra, zakładam kamerę na głowę, biorę się za załadunek, trochę pokażę wam jeszcze z załadunku, jak to idzie ogólnie. No, tam zajedź. Ogólnie wziąłem małą łyżkę, Śmiało mogła iść dużo, myślałem, że będzie miała ładowareczka co robić, ale małą bez problemu dźwiga, dużą też by podnosiła. Mówię, ten wczorajszy, ten co ładowaliśmy wcześniej, był troszkę bardziej podsuszony, ale w środku pryzmy i tak było mokre. No daje zapaszek konkretnie, a <laughs> amoniak daje po oczach normalnie. Czuć tą moc tego azotu, tak? Aż szczypią oczy, jak się to ładuje. No wie, okolica to o. Tutaj akurat koło ogródków działkowych pole w miejscowości Stopka. Jak ludzie grillują dzisiaj, to zapaszki, jak ktoś ma wrażliwy nos, nie są za przyjazne. No ale tak jak mówiłem, to jest tylko wieś. Na dobrą sprawę to jechało chyba gdzieś z okolicy Gniewkowa, więc ja myślę, że tutaj na dobrą sprawę dobrze liczony jest tylko transport za to. Ktoś to bierze za darmo albo jeszcze dostaje jakąś kasę za wywóz tego towaru. Także jak ktoś ma dojście w połączeniu ze słomą pozostawioną na polu, tutaj jest mega poduszka, tutaj była ładna pszenica, jest dobra poduszka, tutaj będzie płyciutko przytalerzowane. Jutro właśnie będzie siany rzepak, wiadomo, że troszkę tej wilgoci wyleci gdzieś tam, ale i tak myślę, że rzepak po wschodzie, a na takiej bombie nawozowej to najwyżej tam 100 kg jakiejś polifoski, szóstki jeszcze dodamy i będzie temat zamknięty. Azotu na pewno żadnego tutaj nie będę dawał, a na polach, gdzie pomiotu nie będzie, to jakiś tam azot planuję dać, tak jak mówiłem. Azot w rzepaku musi być przynajmniej 50 kg na jesieni. Bez tego rzepak głoduje, jest po prostu słabszy i na wiosnę ma gorszy wigor. No i tak dalej, i tak dalej. Sam jestem ciekaw, jakby szło wożenie obornika tym zestawem. Może załaduję Krystianowi jeden zestaw, zobaczyć tak dla własnego przekonania, jak to idzie w razie ewentualnych jakichś decyzji zakupowych, jak idzie tym rozrzucać obornik słomiasty. Dobra, nie przedłużając, bo co tutaj, no, co nic się nie dzieje. Tata tam talerzuje tą działkę teraz 5-hektarową, jeszcze tam zaraz obok jedzie na 3-hektarową. No i tutaj jeszcze przyjedziemy wieczorem, pewnie ja tutaj przyjadę i to też płytko przetalerzuję w locie. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć.